Do you have what it takes to get the job done right?
Czy masz to, czego potrzeba, żeby dobrze wykonać pracę?
This is the question we asked the pros, and their demands were very clear.
To pytanie zadaliśmy profesjonalistom, a ich wymagania były bardzo jasne. Szukamy czegoś trwałego. Musimy szybko wykonać pracę, szybsze i bardziej płynne, bez pojawiających się zwykle wstrząsów i drgań.
Faster and smoother without the usual shaking, you know, vibration. I look for something that's lightweight, less uh, stress on the body.
Szukam czegoś, co jest lekkie i pozwala nie odczuwać napięcia w ciele.
Comfort is a real big issue.
Coś długotrwałego przy jednoczesnym ograniczeniu drgań.
So less fatigue, less vibrations. It's easy to use and has a lot of power.
Coś, co jest łatwe w użyciu i ma dużą moc.
There comes a time when you have to say goodbye to old technology and hello to something new.
Przychodzi taki czas, kiedy trzeba powiedzieć do widzenia starej technologii i witaj nowej. Przedstawiamy rewolucyjny przełom, którego dokonała Makita w dziedzinie elektronarzędzi.
Introducing Makita's revolutionary breakthrough in power tool performance. Introducing A V T.
Przedstawiamy A V T.
So, what makes Makita's A V T lineup so unique?
A więc co powoduje, że technologia A V T Makity jest taka dobra?
For starters, Makita patterned its shock-absorbing feature after seismic research of dynamic damping found in buildings built to withstand earthquake vibration.
Na początek Makita opatentowała amortyzację na podstawie badań sejsmicznych wstrząsów dynamicznych w budynkach skonstruowanych w sposób pozwalający wytrzymać drgania podczas trzęsienia ziemi.
The A V T dynamic damping involves reciprocating engineering, where a mechanical damper, a counterbalance weight, provides an equal and opposite anti-vibration force so the generated energy in the motor can be delivered to the tool bit itself with less vibration and extreme efficiency.
Wstrząsy dynamiczne A V T opierają się na mechanice silników tłokowych, gdzie będący przeciwwagą amortyzator mechaniczny daje jednakową przeciwdrganiową siłę przeciwną, więc energia wytworzona w silniku może zostać przekazana bezpośrednio do narzędzia, lecz przy mniejszych drganiach i wysokiej wydajności.
The same principles found in these buildings to absorb the abrasive shock are now found in the A V T tools to produce calmer, smoother control under the most shocking workloads.
Te same zasady, które wykorzystano w tym budynku do pochłaniania wstrząsów, zostały teraz zastosowane w narzędziach A V T, zapewniając spokojniejszą i łatwiejszą kontrolę nawet przy największych obciążeniach roboczych.
Introducing the seventy pound breaker hammer, model H M eighteen ten, with less vibration, more work, power, durability, and speed.
Przedstawiamy trzydziestodwukilowy młot pneumatyczny, model H M osiemnaście dziesięć. Mniej drgań, więcej pracy, mocy, trwałości i szybkości.
Drgania były naprawdę niewielkie. Mogłem przenosić urządzenie z miejsca na miejsce. To robi różnicę, jeżeli pracuje się cały dzień. Mocny silnik tysiąc dziewięćset watów.
Powerful fifteen amp motor.
Zawsze kiedy próbuję, Makita jest lepsza.
Versatility and comfort.
Wszechstronność i wygoda.
The difference that I felt was there was hardly any vibration going up your arm.
Różnica, jaką czułem, jest taka, że prawie w ogóle nie było drgań odczuwalnych w rękach, w stronę ramion.
It's very accurate.
Bardzo dokładny.
Working smart, not hard.
Pracować inteligentnie, a nie ciężko. To o to chodzi w A V T.
That's what A V T is all about.
Z Makitą można być szybszym. Czuję siłę jak zwykle, gdy zdarza mi się pracować z Makitą przez cały dzień.
All day long. The H M eighteen ten is the most efficient breaker hammer in its class, with a fifteen amp motor protected by its automatic brush cutoff system, DINCH hex steel, and maintains the lowest noise levels in its class while delivering eleven hundred blows per minute.
H M tysiąc osiemset dziesięć jest najbardziej wydajnym młotem wyburzeniowym w swojej klasie. Z silnikiem tysiąc dziewięćset watów, chroniony przez automatyczny system odłączania szczotek. Najniższy poziom hałasu w swojej klasie. Daje tysiąc sto uderzeń na minutę.
Two comparable tools operated by the same user, with anti-vibration technology and without.
Dwa porównywalne narzędzia obsługiwane przez tego samego operatora. Z technologią przeciwdrganiową i bez.
Notice the vibration as it travels up the arms.
Zauważ drgania wzdłuż ramienia. Czułem dyskomfort w ciele.
Felt a little bad for my buddy over here.
Side by side, the difference is very clear.
W porównaniu różnica jest oczywista. Wzdłuż ramion odczuwałem sporo drgań.
There was a lot of vibration going up his arm. I would use this tool on a daily basis.
Używałbym tego narzędzia codziennie.
There comes a time when you have to say goodbye to old technology and hello to something new.
Przychodzi taki czas, kiedy trzeba powiedzieć do widzenia starej technologii i witaj nowej.
Starting with its precision machined all-metal gearing system and steel ball bearings.
Na początek precyzyjna obróbka systemu przekładni i stalowych łożysk kulkowych.
More surface contact means more work.
Większy kontakt z powierzchnią oznacza więcej pracy. Przedstawiamy piłę posuwową o zróżnicowanej prędkości.
Introducing the variable speed ReciproSaw, model J R thirty seventy C T, with a one and one fourth inch stroke for faster cutting.
Model J R trzy tysiące siedemdziesiąt C T. Skok siedem centymetrów dla szybszego cięcia.
It is smooth. It doesn't jump around.
Wykonała pracę gładko, nie podskakuje.
It feels like through thousands of cuts, because basically we're looking for something that will last.
Jeżeli wydajemy na coś pieniądze, nie chcemy tego wymieniać po upływie roku. Wiesz, że masz dobre narzędzie, które przetrwa tysiące cięć, ponieważ szukamy czegoś, co będzie trwałe.
If we spend our money on something, we, we don't want to be replacing it in a year. Yeah, I find that the cutting is much smoother and quicker than what I'm accustomed to.
Tak, to cięcie jest znacznie gładsze i szybsze niż cięcie, do którego przywykłem.
Very nice.
The reciprocating saw's standalone features include the industry's first fifteen amp motor with electronic speed control and toolless blade changes, a four-position orbital or straight cut on a one and one-fourth inch stroke.
Do cech wyróżniających piły posuwowe zaliczają się zastosowanie silnika tysiąc pięćset dziesięć watów, elektroniczny system sterowania prędkością, bezprzyrządowa wymiana ostrza, czteropozycyjne cięcie orbitalne lub proste, skok siedem centymetrów.
Add in the counterbalancing system in the center of it all, and you've got the best-in-class engineering on one powerful saw.
Do tego dodać należy system przeciwwagi i otrzymujemy piłę najlepszą w swojej klasie, która posiada wszystkie rozwiązania technologiczne.
A lot smoother than the other saws.
Mniejsze obciążenie dla nadgarstków, szybsze,
Less strain on your wrist.
Faster, smoother cutting.
łagodniejsze cięcie.
I would use the Makita.
Zdecydowanie użyłbym Makity.
Definitely.
Jest o wiele bardziej płynna i znacznie szybsza.
It's a lot smoother, a lot faster. The saw was very nice.
To było bardzo miłe, szybkie i wygodne narzędzie.
Quick and comfortable.
To zdecydowanie najlepszy produkt, jaki kiedykolwiek miałem.
It was definitely the best product I've ever had.
Koniec drgań.
There comes a time when you have to say goodbye to old technology and hello to something new.
Przychodzi taki czas, kiedy trzeba powiedzieć do widzenia starej technologii i witaj nowej.
Makita A V T.
Makita A V T.